Kapitan Jeziorko 3. Reanimacja. Przydupas doktora Sznapsa pogrążony był w rozpaczy. Kapitan Jeziorko postanowił dać mu drugą szansę.
Hej ty, masz pelerynę, możesz być moim przydupasem.
Kapitan Jeziorko wraz ze swoimi przydupasami chillował na pomoście. Chill na pomoście trwał w najlepsze. Tymczasem pośród gawiedzi pojawiła się tajemnicza postać. Kapitanowi Jeziorko w porę udało się dostrzec tajemniczą postać. To Dart Robin! Dart Robin użył pchnięcia mocy. To było super efektywne! Kapitan Jeziorko użył obronnej pozy. To nie było efektywne. Dart Robin odkrył swoją tożsamość. Dart Robin okazał się być Robinem Jeziorko.
To ja byłem twoim Robinem.
Kapitan Jeziorko zaczął tonąć.
Nie!
Gdy kapitan Jeziorko utonął, niebo zasnuły chmury. Niewiasty zapłakały, a Dart Robin tylko się śmiał. Przywołany niecnymi uczynkami nad jeziorkiem pojawił się epicki berserk, młot na pogan, ponury spowiednik i obusieczny topór kościoła katolickiego. On.
To ja.
Niszczyciel pogan był tak twardy, że potrafił kruszyć kamienie gołymi zębami. Spośród kamieni wybrał najtwardszy. Po chwili skonsumował wszystkie. Epicki berserk postanowił ukarać niewiernego. Epicki berserk użył potęgi swego głosu. Dart Robin dogorywał na pomoście. Pyk! Po chwili pozostały po nim tylko marne szczątki. Epicki berserk triumfalnie deklamował litanię zwycięstwa. Kapitan Jeziorko podczas tonięcia doznał wizji zbawienia. Nagle z krzaków wyłoniła się majestatyczna Pani Jeziorska.
Kapitan Jeziorko wielce się zdziwił. Pani Jeziorska wręczyła kapitanowi Jeziorka nową broń. Pani Jeziorska dokładnie wytłumaczyła specyfikę oręża.
Oto Excalibur. O czasie będzie twą nową bronią. O.
Po owocnej wizycie u pani Jeziorska wśród dziatwy pojawił się kapitan Jeziorko, gotów do walki. Kapitan Jeziorko nie ujrzał swego adwersarza. Dostrzegł z kolei potencjalnego sojusznika. Dwójka bohaterów zawarła święty sojusz. Od kondensacji epickości eksplodowały bicepsy. Od tej pory jeziorko jest podwójnie bezpieczne.
997 to numer, to kłopoty, gdy wydarza się incydent, to pojawia się konfident. Dzwoni 997 i wszystkich sprzedaje, przyjeżdżają suki, śmiecie, psy, kupy. Wygarnąć do nich z gana, to moje marzenie, konsekwencje, areszty i więzienie. Jak siedzieć to za coś konkretnego sprzątnęłeś psa, nie się kolego, lądujesz w areszcie, masz ich wszystkich w policję i trzymamy się w kupie. To jest nasza siła, potęga, moc i chwała.